Witajcie wszyscy znani i nieznani. Kalendarz mesjański. Cóż to takiego jest? Od wielu lat, to jest od roku 2011, wydajemy kalendarz mesjański na bazie naszego kalendarza gregoriańskiego, którym posługujemy się na co dzień. A po co to robimy? Kalendarz, którym się posługujemy na co dzień, jest inny od tego, który się znajduje w Biblii. Więc na co dzień używamy kalendarza słonecznego, a natomiast w Biblii opisany jest kalendarz księżycowy. Księgi Pisma Świętego, ukazując dni świąteczne, wydarzenia z historii Izraela, czy też po prostu czas, posługuje się właśnie takim kalendarzem księżycowym. Dlatego, aby lepiej zrozumieć specyfikę świąt Boga Jahwe, proroctw, wydarzeń, czy też choćby roczny cykl funkcjonowania ludu Bożego, postanowiliśmy wydawać kalendarz biblijny, mesjański, który jest nałożony na nasz kalendarz gregoriański. W starożytnym Izraelu za czasów Pana Jezusa istniały dwa równoległe porządki czytania Tory. Pierwszy, starszy, sprzed niewoli babilońskiej, tak zwany jerozolimski, został podzielony na 154 sedarim, czyli porządki. Ten cykl trwał przez 3 lata i kończył się w Jerozolimie wieczerzą paschalną. Takie właśnie nauczanie odbywali uczniowie Pana Jezusa. Drugi cykl, młodszy, tworzący się od czasów Ezdrasza, był to roczny cykl czytania, tak zwany babiloński, podzielony został na 54 parasze, czyli części albo coś, co jest oddzielone, wydzielone, żeby wyjaśniać.
Nie wchodząc w wielkie szczegóły, cykl jerozolimski był połączony ze świątynią, a babiloński z synagogą. Po zburzeniu drugiej świątyni w roku 70 cykl jerozolimski zaczął umierać śmiercią naturalną z powodu braku między innymi składania ofiar w świątyni i związanej z nią służbą kapłańską. My w naszym kalendarzu zamieściliśmy roczny cykl czytania Tory i proroków. Jak posługiwać się naszym kalendarzem? W górnej części zdjęcia znajdziemy krótkie nauczanie na temat prorokowania, proroctwa i proroków w Nowym Przymierzu. W całym kalendarzu znajdziemy 12 krótkich lekcji. W dolnej części zdjęcia znajdziemy wybrany fragment proroctwa, które jest w trakcie wypełniania się lub którego wypełnienie jest jeszcze przed nami. Pod tym słowem z Biblii jest zachęta do rozważania przez cały miesiąc jednej z ksiąg z tak zwanych 12 proroków mniejszych. Dodatkowo znajdziemy obok nazwy księgi wyjaśnienie znaczenia imienia proroka. Następnie mamy podaną nazwę miesiąca w kalendarzu polskim oraz aktualny rok żydowski od stworzenia świata. W tabeli miesiąca zawarte są nazwy tygodni po hebrajsku i po polsku. A ponieważ pierwszy dzień to niedziela, a siódmy sobota, to w takim układzie jest on przygotowany, tak jak w Biblii. W dzień siódmy czyta się odpowiedni fragment z Tory, o czym wspominaliśmy wcześniej z tegorocznego cyklu czytania. Taki fragment czyta się w domu, wspólnie z rodziną i rozważa się go na głos. W rubryce sobota znajdziemy nazwę tego tygodniowego czytania z Pięcioksięgu, dopasowany do niej fragment z ksiąg prorockich oraz fragment z Nowego Przymierza. Natomiast w rubryce Niedziela znajdziemy czytania z Nowego Przymierza dotyczące czasów ostatnich, czyli czasów końca, acharit hajamim. Zostały one dobrane przekrojowo, abyśmy ujrzeli pewne sprawy z szerszej perspektywy. Bardzo ważne są nazwy tych czytań, zostały wymodlone od Boga.
A co znajdziemy w każdej pojedynczej kratce, rubryce? W lewym dolnym rogu oczywiście cyfrę oznaczającą, który to jest aktualny dzień miesiąca, tak po naszemu. A po przekątnej, drobnym drukiem jest podana żydowska nazwa miesiąca, no i oczywiście, który to jest dzień. Nasze dni wolne ustawowo od pracy są zaznaczone kolorem zielonym. A ponieważ jest to kalendarz biblijny żydowski, nie podaję nazw świąt, których nie ma w Piśmie Świętym, aby nie zaciemniać tematu. Święta biblijne i żydowskie oznaczone są również ikonami, a cyfra i żydowska nazwa miesiąca mają wtedy kolor czerwony. W ten czas w rubryce pojawiają się dodatkowe czytania tekstów ze Słowa Bożego. No i ważna rzecz. Ponieważ dzień biblijny zaczyna się po zachodzie słońca i trwa do kolejnego zachodu słońca, każde święto biblijne zaczyna się wieczorem dzień wcześniej. Na przykład w naszym kalendarzu Szawuot, czyli Pięćdziesiątnica, zaznaczona jest w niedzielę 5 czerwca, ale de facto, zgodnie z kalendarzem biblijnym, święto rozpoczyna się 4 czerwca w sobotę po zachodzie słońca. Jedynym wyjątkiem w naszym kalendarzu jest seder paschalny, który jest oznaczony we właściwy sposób, że wieczorem właśnie tego dnia należy odbyć seder paschalny. Dodatkowo uwzględniono nasze polskie święta narodowe, no i żydowskie święta narodowe. Znajdziemy też dzień babci, dziadka, matki, ojca i inne. Nie może również zabraknąć informacji o zmianie czasu letniego i zimowego. Nauczmy się liczyć czas na sposób biblijny. Poznajmy święta Boga Jahwe i posłuchajmy, co mówi na kolejny rok każdy z 13 proroków.